Bum, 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 bum. Cześć, siemano was wszystkich, kochani, serdecznie nasze rock'n'roll wyjeździe bez szmanki.
Pieniądze idą na ratowanie życia.
Moje dziecko jest przykładem, tak?
Orkiestra nam uratowała życie.
Gdyby nie ona, to teraz bym z wami nie rozmawiał.
Cześć, siema.
Czuć było, że łączy.
Sama zbierałam pieniądze.
Wiesz, Janek Pospieszalski śpiewał dla Owsiaka.
To wielkie dobre dzieło.
Zawsze wrzucam do puszki kilka złotych.
Mnie bardzo podoba się to, że tak wielu ludzi, zwłaszcza młodych, angażuje się w tę akcję.
Dziś wrzućmy do puszki, zostawmy na boku nasze ideologiczne różnice.
To jest nasz dar na tą akcję.
Wojuje się z Kościołem, proponując w zamian co? Owsiaka, prawda?
Na szpitale i na tego, ale za same pieniądze idzie Woodstock.
Z wspaniałej akcji zrobił akcję propagandowo-polityczną.
Pan Owsiak jest produktem jednak komuny.
Wpisał się w kulturę śmierci.
Sprowadza tę młodzież na manowce.
Kto ma oczy, to to widzi. Dzieci zbierają na Owsiaka, a nie Owsiak zbiera na dzieci.
Orkiestra nie zbiera na chore dzieci, tylko na sprzęt, a nie na chore dzieci i na leczenie.
Mój synek sam korzystał z inkubatora z serduszkiem i za to również bardzo dziękuję.
Nie da się WOŚP-u zawłaszczyć. Z WOŚP-em nie można zrobić tego, na czym polegają rządy PiS.
Hejt cały czas lać się będzie, bo w grę wchodzi wielka stawka, władza.
Gramy do końca świata i o jeden dzień dłużej.